Partnerem odcinka jest OANDA, TMS Brokers, dom maklerski obecny na rynku już od ponad 20 lat. W opisie odcinka znajdziecie link do aplikacji, w której możecie otworzyć konto maklerskie i grać na giełdzie, a wcześniej potrenować na koncie demonstracyjnym. Jeżeli otworzycie konto za pośrednictwem tego linku, dostaniecie na start książkę o tematyce inwestycyjnej. Zapraszam, Mateusz. Nordyckim Okiem zaprasza Maciej Zborowski.
W Sylwestra 31 grudnia 2023 roku w swoim noworocznym orędziu duńska królowa Małgorzata II ogłosiła, że w rocznicę swojego wstąpienia na tron, czyli 14 stycznia 2024 roku, abdykuje na rzecz swego najstarszego potomka, księcia Fryderyka. Dziś w Nordyckim Okiem przyjrzymy się duńskiej monarchii. Opowiemy sobie o przeszłości oraz teraźniejszości i nie zabraknie też pikantnych ploteczek. Cześć, tu Maciej Zborowski. Jestem skandynawistą, rusycystą i doktorem językoznawstwa. W niniejszym cyklu, goszczącym na łamach Podróży bez paszportu, opowiadam o rozmaitych zagadnieniach z regionu nordyckiego. I dziś kolejny temat z północy – duńska monarchia, dawniej i obecnie. Zacznijmy od pewnego paradoksu. Skandynawia kojarzy nam się z rządami lewicowymi, socjaldemokracją, powszechnym egalitaryzmem, równością posiadania, a jednak okazuje się, że trzy państwa skandynawskie, czyli Szwecja, Norwegia i Dania, stereotypowo kojarzone z płaską strukturą społeczną, są monarchiami. A trudno chyba o coś mniej lewicowego i socjaldemokratycznego niż istnienie królów. Dziś już wprawdzie bardziej panujących niż rządzących, ale jednak wciąż utrzymywanych z budżetu państwa i korzystających na co dzień z państwowych zamków i pałaców. Czemu, mimo dekad rządów myśli lewicowej, Dania, Norwegia czy Szwecja nie stały się republikami? Nie ma jednej prostej odpowiedzi, lecz należałoby podążyć moim zdaniem dwoma tropami. Pierwszy trop wynika z przywiązania do tradycji ludności nordyckiej. Mieszkańcy północy nie są skorzy do radykalnych zmian, zgodnie z duchem szwedzkiego słowa lagom, czyli umiarkowania, złotego środka.
W związku z tym stronienie od drastycznych przemian czy nagłych przetasowań leży w nordyckiej naturze, a zmiana ustroju kraju byłaby niewątpliwie rewolucją. Do tego monarchia reprezentuje pewną stałość, wspomnienia z dzieciństwa i takie ciepło, a to jest z kolei zgodne z duńskim słowem hygge, czyli takim spokojem wewnętrznym, poczuciem bezpieczeństwa. W czasie II wojny światowej przebywający na uchodźstwie król Norwegii Håkon VII oraz odbywający codzienne ostentacyjne przejażdżki konne w okupowanej Kopenhadze król Danii Chrystian X byli nosicielami trwałości państw pod jarzmem nazistowskich Niemiec, co znacząco przyczyniło się do polepszenia wizerunku obu monarchii. Dołóżmy jeszcze, że współcześnie nordyccy monarchowie mają albo wyłącznie funkcje reprezentacyjne, jak w przypadku Szwecji, albo nie korzystają z przysługujących im kompetencji, jak na przykład monarchowie duńscy, w związku z czym nie narażają się na krytyczny odzew za ewentualne niepopularne decyzje. Drugi zaś trop to paradoksalna zbieżność podejścia socjaldemokratów z monarchią czy arystokracją, polegająca na z jednej strony protekcjonalnym podejściu do szeregowego obywatela, bo zarówno monarchia tradycyjna, jak i lewica wiedzą lepiej, co jest dobre dla szarego człowieka, a z drugiej na poczuciu współpracy ze stałym, przewidywalnym partnerem, w odróżnieniu od noworyszów czy fabrykantów ciemiężących lud pracujący miast i wsi. Ale wróćmy jednak do Danii. Obecnie miłościwie panująca Duńczykom dynastia to Glücksburgowie, a właściwie będący boczną linią dynastii Oldenburgów ród Schleswig-Holstein-Sonderburg-Glücksburg, a po duńsku Schleswig-Holstein-Sønderborg-Glücksborg, zasiadający na kopenhaskim tronie od 1863 roku. Przy czym wspomnienie domu Oldenburgów, poprzedniej duńskiej dynastii, jest tu jak najbardziej na miejscu, ponieważ ostatni duński król z głównej linii Oldenburgów, Fryderyk VII, nie doczekał się potomka, w związku z czym ustalono, że tron po nim obejmie jego krewny z bocznej linii rodu, właśnie książę Chrystian z Glücksburgów, późniejszy król Chrystian IX. Z kolei obecna królowa Małgorzata jest piątym monarchą z dynastii Glücksburgów, a jej syn, książę Fryderyk, będzie szóstym królem z Glücksburgów i będzie znany jako Fryderyk X. Panowanie królowej Małgorzaty to cała epoka w Danii. Małgorzata, później Małgorzata II, urodziła się 16 kwietnia 1940 roku, a zatem w dniu planowanej abdykacji będzie miała niecałe 84 lata. Miłośnikom historii zapewne pora narodzin przyszłej królowej, czyli kwiecień 1940 Roku kojarzy się z niemiecką inwazją na Danię. I słusznie, ponieważ hitlerowskie wojska wkroczyły na ziemię duńskie 9 kwietnia 1940 roku, a zatem dokładnie tydzień przed narodzinami Małgorzaty. Oficjalne imiona nadane przyszłej królowej to Małgorzata Aleksandra Thorhildur Ingryda. Pierwsze imię jest w duńskiej i w ogóle skandynawskiej historii mocno znaczące. Żyjąca w latach 1353-1412 duńska królowa Małgorzata, później nazywana Małgorzatą I, była osobą, która zjednoczyła pod berłem swego krewnego Eryka Pomorskiego ziemię od dzisiejszej Finlandii przez Szwecję, Danię, Norwegię, Islandię i Grenlandię jako wynik aktu Unii Kalmarskiej. Dodatkowo Małgorzata była również imieniem jej babki po kądzieli. Drugie imię, Aleksandra, Małgorzata otrzymała po swojej babce po mieczu, królowej Danii Aleksandrze Meklemburskiej. Trzecie imię, trochę obce dla polskiego ucha, czyli Thorhildur, pochodzi z Islandii, a w momencie narodzin Małgorzaty Islandia była jeszcze monarchią w Unii Personalnej z Danią. Ostatnie imię otrzymała po swojej matce Ingrydzie Bernadotte, pochodzącej ze szwedzkiej rodziny królewskiej. W czasie jej narodzin wciąż w Danii obowiązywała zasada dziedziczenia tronu wyłącznie przez mężczyzn, w związku z czym Małgorzata nie była pierwotnie przewidziana do objęcia tronu mimo bycia najstarszym dzieckiem, a jak się później okazało, jedną z trzech córek swojego ojca, króla Fryderyka IX. Tron miał zatem przypaść jej stryjowi, księciu Kanutowi, młodszemu bratu króla Fryderyka IX. Jednakże z powodu względnej niepopularności Kanuta oraz wiejącego wiatru odnowy w kwestii stosunków damsko-męskich rozgorzała w Danii debata nad zmianą systemu dziedziczenia władzy królewskiej. W 1953 roku parlament zatwierdził, a duńscy obywatele w referendum poparli rozszerzenie osób uprawnionych do dziedziczenia tronu o córki danego monarchy, lecz z preferencją dla płci męskiej. Czyli, mówiąc po ludzku, tron miał obejmować w pierwszej kolejności najstarszy syn, a jeśli syna by nie było, to najstarsza córka. Ponieważ Małgorzata miała same siostry i z tychże sióstr była najstarszą, to w 1953 roku było jasne, że docelowo to właśnie jej przypadnie duńska korona. Na marginesie, zmiana na całkowite równe podejście w aspekcie dziedziczenia, czyli wprowadzenie zasady, że korona przypada najstarszemu dziecku monarchy niezależnie od płci, nastąpiła w Danii dopiero w 2009 roku. Małgorzata była dobrze wykształcona. Studiowała filozofię, archeologię, politologię oraz ekonomię na uniwersytetach w Kopenhadze, Cambridge, Aarhus, na Sorbonie czy London School of Economics. I to właśnie podczas pobytu w Londynie poznała francuskiego arystokratę imieniem Henri de Monpezat, z którym w 1967 roku wzięła ślub.
Francuz po ślubie otrzymał obywatelstwo duńskie, przeszedł na protestantyzm i nauczył się języka duńskiego. Gdy przyszło jej wstąpić na tron po zmarłym 14 stycznia 1972 roku ojcu, mierzyła się z wieloma przeciwnościami losu. Jako pierwsza monarchini Danii od wspomnianej Małgorzaty I, czyli od średniowiecza, musiała zetknąć się z obecnym w ówczesnym duńskim aparacie państwowym seksizmem. Ogłaszający zgodnie z duńską tradycją objęcie przez nią tronu premier Jens Otto Krag, socjaldemokrata, a więc osoba o poglądach było nie było lewicowych, poddawał w wątpliwość, czy kobieta może być dobrym monarchą. Mówił, że współpraca na linii rząd-królowa może być trudna, ponieważ Małgorzata jest zbyt obeznana w polityce, zbyt inteligentna oraz zbyt utalentowana językowo. A Małgorzata płynnie komunikuje się po angielsku, francusku, niemiecku i szwedzku. Okazało się jednak, że obawy o niekompetencje młodej królowej były płonne. Małgorzata dobrze spełniała swoje reprezentacyjne obowiązki, stając się opoką stałości w społeczeństwie. Obdarzona umiejętnością celnego ripostowania, nie bała się odpowiadać na trudne pytania dziennikarzy, zachowując przy tym właściwą monarchii elegancję, lecz bez pretensjonalnej sztywności i napuszenia. Przykładowo w wywiadzie z 2012 roku, gdy już musiała kończyć udzielanie odpowiedzi, wskazała na dyktafon i spytała się dziennikarza: czy sądzisz, że ta mała maszynka już się wystarczająco najadła? Tradycją stały się wygłaszane od 1973 roku noworoczne orędzia monarchini, w których poruszała tematy ważne dla społeczeństwa. Ważne niekoniecznie znaczy lekkie. Przykładowo w 1984 roku wypowiedziała gorzką uwagę o przyjmowaniu imigrantów w społeczeństwie duńskim. Mamy nasze własne duńskie poczucie humoru, nasze drobne, głupio mądre komentarze. Przyjmujemy nowych Duńczyków chłodem. Nie powinniśmy się tak zachowywać. Nic dziwnego, że królowa była lubiana przez cudzoziemców osiedlających się w Danii. Małgorzata znana była również z tego, że chętnie udawała się na spacery po Kopenhadze w okolicach zamku Amalienborg, gdzie rezyduje monarcha. Nie odgradzała się od ludzi i nie bała się również ukazywać swoich drobnych słabostek, a największą jej słabostką były papierosy. Można znaleźć mnóstwo zdjęć, na których królowa jest ubrana w elegancką suknię z cenną biżuterią, stoi w otoczeniu równie elegancko ubranych, koronowanych głów innych państw, a z jej ust wystaje papieros.
Ciekawym polonikum jest zrobione w 1993 roku zdjęcie z wizyty Małgorzaty w Warszawie, gdzie królowa siedzi przy jednym stole z Lechem Wałęsą, ówczesnym prezydentem. Oboje mają w ustach niezapalone papierosy. Wałęsa podsuwa rękę z zapaloną zapałką w stronę papierosa królowej, ta się nachyla, a na to wszystko sceptycznie spogląda siedzący z tyłu pomiędzy głowami państw tłumacz. Małgorzata była dość mocno krytykowana za swoje nikotynowe uzależnienie. Mówiono, że nie wypada, by monarchini paliła w trakcie pełnienia oficjalnych obowiązków, że nie powinna palić w obecności własnych wnucząt, a są zdjęcia pokazujące królową idącą i w jednej ręce trzymającą dłoń ośmioletniej podówczas wnuczki, a w drugiej zapalonego i dymiącego papierosa. Wskazywano też, że jej nałóg przyczynia się do zwiększenia śmiertelności wśród duńskich kobiet. Mając na uwadze te zastrzeżenia, 23 listopada 2006 roku, czyli po 34 latach panowania, dwór królewski ogłosił, że od tej pory królowa będzie się oddawać nałogowi jedynie prywatnie. Królowa paliła od 17 roku życia, nieprzerwanie aż do lutego 2023 roku, kiedy to przeszła operację pleców i lekarze zalecili bardziej higieniczny tryb życia. Daje to zatem 66 lat w szponach nałogu. Przez wiele lat towarzyszem w oparach dymu tytoniowego był małżonek królowej, o którym teraz słów kilka. Henryk Montpezat ciężko zniósł fakt, że nie zostanie pełnoprawnym królem, a tylko księciem małżonkiem. Podkreślał rozdźwięk między własną sytuacją a postulowaną przez Danię równością płci. Mówił, że powinien mu przypaść tytuł królewski. Powiedział nawet, że Dania uważa, iż mężowie są warci mniej niż żony. Małgorzata była jednak nieugięta i trzymała się obowiązujących zasad. Zdaje się, że największy kryzys małżeństwo przeszło w roku 2002, kiedy to Henryk nagle wyjechał z Danii i zatrzymał się w kupionym na początku związku zamku w południowej Francji, w Oksytanii. Książę miał poczuć się odsunięty na boczny tor i poniżony, ponieważ gospodarzem poprzedniego przyjęcia noworocznego pod nieobecność Małgorzaty został nie on jako małżonek, lecz następca tronu Fryderyk. Książę, będący do tej pory na drugim miejscu, poczuł się zdegradowany na miejsce trzecie. Małgorzata pojechała za nim i po 3 tygodniach w zaciszu oksytańskiej rezydencji małżeństwo powróciło do Danii i Henryk na nowo podjął się wykonywania obowiązków księcia małżonka. Jednakże sprawa nie została całkowicie wygładzona. W sierpniu 2017 roku książę Henryk ogłosił, że nie chce być chowany obok królowej w tradycyjnym miejscu pochówków duńskich władców, czyli w katedrze w Roskilde, powołując się właśnie na swój status księcia małżonka, a nie króla. Mówi się, że ta decyzja łamie tradycję wspólnego pochówku duńskich monarchów z małżonkami sięgającego 1559 roku. Małgorzata zaakceptowała decyzję męża.
A teraz czas wspomnieć co nieco o dzieciach Małgorzaty. Pierworodny syn Fryderyk urodził się w 1968 roku, czyli niecały rok po zawarciu ślubu z Henrykiem, a drugi, Joachim, rok później, czyli w 1969 roku. Zacznijmy od następcy tronu, Fryderyka. Imię nieprzypadkowe, ponieważ zgodnie z wielowiekową duńską tradycją władcy tego kraju mają na imię albo Chrystian, albo właśnie Fryderyk. Ojcem Małgorzaty był Fryderyk IX. Ona sama niejako wpasowała się w miejsce zarezerwowane dla imienia Chrystian, stąd też danie pierworodnemu synowi miana Fryderyk było z punktu widzenia tradycji monarchii słuszne. Fryderyk od dzieciństwa był przysposabiany do roli wpierw następcy tronu, a docelowo monarchy. Staranne wykształcenie, Harvard, Aarhus, służba wojskowa, oddziały specjalne marynarki, służba dyplomatyczna w Paryżu, zainteresowania sportowe, biegi, w tym maratony, narty biegowe, żeglarstwo, duże zainteresowanie ostatnio sprawami klimatu. W trakcie pobytu na olimpiadzie w Sydney w 2002 roku poznał Marię Donaldson, której przedstawił się jako <laughs> Fred z Danii. Na początku Maria nie była świadoma, że rozmawia z następcą europejskiej monarchii. Między obojgiem zaiskrzyło, ale ponieważ Fryderyk musiał wraz z końcem igrzysk wracać do Danii, to pozostało im pogłębianie relacji przez listy i telefony. Ostatecznie w 2003 roku para ogłosiła zaręczyny, a ślub odbył się w 2004 roku. Ich dzieci to po kolei, uwaga, niespodzianka, Chrystian, urodzony w 2005 roku, Izabela z rocznika 2006 oraz bliźnięta Wincenty i Józefina, urodzone w 2010 roku. Można zatem powiedzieć, że jest to nieomalże modelowy władca bez skazy. De facto miał tylko dwa kontrowersyjne momenty w swoim życiorysie. W styczniu 2015 roku nad Danią szalał sztorm Egon, w związku z czym most przez Wielki Bełt był zamknięty. Jednakże Fryderyk miał wziąć udział w ceremonii rozdania nagród sportowych i użył swej pozycji, by przejechać most tam i z powrotem. Książę prowadził własny samochód i towarzyszył mu drugi pojazd z ochroną. Zdarzenie to było głośno komentowane, a Fryderyk po czasie wyraził skruchę. Drugie z kolei zdarzenie jest całkiem świeże, ponieważ mowa o listopadzie 2023 roku. Hiszpański tabloid Lecturas zamieścił informację, jakoby Fryderyk miał w Madrycie spędzić wieczór oraz wspólną noc z meksykańską modelką Genowewą Casanową. Dom Królewski nie skomentował tabloidowych rewelacji, lecz sama Casanova wydała oświadczenie, że nie łączy ją z następcą tronu żaden związek o charakterze romantycznym.
Z kolei młodszy brat Fryderyka, Joachim, nie ma już tak krystalicznego wizerunku. Znany jest z tego, że w młodości lubił doświadczać uciech nocnego życia w barach Kopenhagi oraz był miłośnikiem wyścigów samochodowych, zwłaszcza samochodów zabytkowych, i sam miał ciężką nogę za kierownicą. Jest dwukrotnie żonaty. Pierwsza żona, Aleksandra Manley, pochodzi z Hongkongu i jest matką dwójki starszych dzieci księcia, Mikołaja, rocznik 99 oraz Feliksa, rocznik 2002. Małżeństwo rozwiodło się w 2005 roku rzekomo właśnie za sprawą rozrywkowego trybu życia Joachima. Druga z kolei żona to francuska Maria Cavalier, z którą Joachim zawarł ślub w 2008 roku. Doczekali się dwójki dzieci. Pierwsze to Henryk, urodzony w 2009 roku, a drugie dziecko to Atena z rocznika 2012. Lecz trzeba księciu oddać sprawiedliwość, też jest dobrze wykształcony i też ma przeszłość w wojsku oraz dyplomacji. Nie mogę w tym miejscu nie wspomnieć o mocno poruszającym zdarzeniu, które miało miejsce w Danii w 2022 roku. 28 września tego roku królowa Małgorzata ogłosiła, że od 1 stycznia 2023 roku dzieci jej młodszego syna Joachima zostaną pozbawione tytułów książęcych i będą tylko posługiwać się tytułami hrabiów de Monpezat po ojcu. Decyzja miała wedle słów królowej umożliwić jej wnukom normalne życie oraz być zgodną z tendencją w innych europejskich domach panujących. Jednakże zarówno Joachim, jak i jego była żona Aleksandra, matka dwójki starszych dzieci, wyrazili zakłopotanie z powodu decyzji oraz przywoływali żal i brak zrozumienia dzieci, którym, cytuję, odbiera się tożsamość. Następnie królowa wydała oświadczenie, w którym przeprosiła za ból spowodowany tą decyzją, lecz podkreśliła, że jest to słuszny krok. Być może kiedyś poznamy dodatkowe okoliczności tego ruchu. Na razie tabloidy spekulują, że książę Joachim jest zakochany w swojej bratowej, co w oczywisty sposób wpływa negatywnie na relacje między braćmi. A pikanterii całej sprawie dodaje fakt, że, przypomnijmy, zarówno małżonka Fryderyka, jak i małżonka Joachima mają tak samo na imię, Maria, i są do siebie dość mocno podobne fizycznie. Ale zostawmy jednak plotki na boku i wróćmy do Małgorzaty. Jako królowa zdawała się rozumieć zmieniające się czasy, co przejawiało się choćby niewywieraniem presji na własnych synów, by znaleźli sobie małżonki wśród europejskiej arystokracji. Gdyby trzymać się monarchistycznego puryzmu, to zarówno Fryderyk, jak i Joachim popełnili mezalians. Lecz dla społeczeństwa duńskiego kwestia ta nie była zupełnie niekontrowersyjna. Wręcz przeciwnie, Duńczycy ujrzeli monarchię jako instytucję idącą z duchem czasów.
Myliłby się jednak ten, kto sądzi, że Małgorzata zajmowała się tylko panowaniem. Była osobą o wielu talentach, zwłaszcza plastycznych. Pod pseudonimem tworzyła ilustracje do duńskiego wydania Władcy Pierścieni Tolkiena, malowała obrazy, które prezentowała w galeriach na wystawach, a także tworzyła scenografię i kostiumy teatralne oraz filmowe. Bodaj najlepszym dowodem na popularność ustępującej królowej jest przekonanie Duńczyków o konieczności utrzymania monarchii. Gdy Małgorzata wstępowała na tron, poparcie dla utrzymania monarchii wynosiło w Danii około 40%, a obecnie jest to wartość na poziomie około 80%. Dewiza królowej od początku panowania brzmi: Boża pomoc, miłość ludu, siła Danii. Królowa Małgorzata II jest obecnie najdłużej panującym monarchą w Europie i drugim najdłużej panującym monarchą na świecie po sułtanie Brunei. Koniec jej panowania w dniu 14 stycznia 2024 roku oznaczać będzie pełne 52 lata na tronie. Na marginesie, po abdykacji najdłużej panującym monarchą w Europie i drugim na świecie będzie jej kuzyn, czyli monarcha Szwecji Karol XVI Gustaw, panujący od 15 września 1973 roku, a zatem 50 lat z małym ogonkiem. Małgorzata II abdykuje po całej epoce, kiedy to niosła na swoich barkach odpowiedzialność za stabilną sytuację w Danii. A z innej beczki. Dynastia Glücksburgów panowała nie tylko w Danii, lecz również w Grecji. Dziś ziemia Hellenów kojarzy się z ustrojem republikańskim, lecz jest to względnie świeży etap w bogatej historii tego śródziemnomorskiego kraju. W 1863 roku Grecy wybrali na króla drugiego syna duńskiego króla Chrystiana IX, księcia Wilhelma, który przyjął imię Jerzego I. A zatem w latach 1863-1924 oraz 1935-1973 na tronie Królestwa Grecji zasiadali przedstawiciele duńskiego rodu Glücksburgów. I choć w 1974 roku Grecy w referendum opowiedzieli się za obaleniem monarchii, a konstytucja grecka obecnie nie uznaje tytułów książęcych, to współcześnie żyjący członkowie greckiej gałęzi rodu Glücksburgów wciąż używają tytułu książę, księżna Grecji, choć tytuły te nie niosą ze sobą żadnej mocy prawnej. Długoletnią głową greckich Glücksburgów i zarazem pretendentem do tronu greckiego był Konstantyn II, na marginesie mistrz olimpijski w żeglarstwie, a po jego śmierci w 2023 roku na to miejsce wstąpił jego syn Paweł. Jednakże historia Grecji nieszczególnie mieści się w podcaście o północy, więc nie będę tego wątku tutaj rozwijał. Dziękuję za wysłuchanie niniejszego odcinka Nordyckim Okiem i zapraszam na kolejne spotkania z północą. Do usłyszenia.
Nordyckim Okiem zaprasza Maciej Zborowski.